Jesteśmy wszyscy podobno istotami inteligentnymi, myślącymi i takimi, które potrafią poddawać się autorefleksji. Zatem skoro mamy te wspaniałe umiejętności, to spokojnie możemy sobie pozwolić na to, żeby przenieść ciężar tego potencjalnego konfliktu na chwilę na zewnątrz tej komunikacji i sprawdzić, co poszło nie tak. Z racji tego, że kiedyś często się mierzyłem z tym problemem, to lubię o tym myśleć w ten sposób. Myśleć o tym, że to ja jestem nadawcą komunikatu i to w moim interesie leży to, żeby osoba, do której go nadaję, zrozumiała to, w jaki sposób ja go rozumiem. Jak można mieć na to wpływ? Jak można to sprawić? No na pewno na dwa sposoby. Jakie? Posłuchaj w odcinku Mentalny Filtr. Już na naszym kanale YouTube. Dobra, fajnie, że tutaj jesteś. Jeżeli obejrzałeś do tego momentu i chcesz więcej, to wejdź na nasz kanał YouTube Stay Group. Tam naprawdę znajdziesz tego sporo i pewnie znajdziesz coś dla siebie. Także dzięki, do zobaczenia i baw się dobrze.